Hejka Wam wszystkim w takim niespodziewanym filmiku, ponieważ chciałabym Was bardzo serdecznie zaprosić na dwa filmiki, yy, które są właśnie tutaj i tutaj. Bardzo długo prosiliście mnie o to, abym wreszcie coś takiego zrobiła. Pomimo tego, że to nie jest całkowicie moja tematyka, to i tak nie mogę ukryć faktu takiego, iż jestem dziewczyną, więc takimi rzeczami jak włosy czy też makijaż lubię się bawić, dlatego zapraszam Was bardzo serdecznie na mega nieprofesjonalne filmiki związane z moimi włosami, bądź też z moim makijażem. Możecie sobie wybrać, co Was bardziej interesuje, albo też obejrzeć oba. Jeżeli chodzi o to, że oglądacie ten filmik na jakimś urządzeniu przenośnym, no to też w opisie będzie link do każdego materiału, albo możecie kliknąć właśnie gdzieś tutaj. Ja mam nadzieję, że Wam się to spodoba, że odpowiedziałam na wszelkie pytania, że pokazałam, jak to wszystko się dzieje u mnie, jeżeli chodzi o makijaż, czy też o włosy. Pod każdym filmikiem możecie zadawać pytania związane z daną tematyką, więc ja Was tam odsyłam. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i pamiętajcie, że to nie jest profesjonalne i oczywiście pamiętajcie też o tym, że to dalej będzie lifestyle, to są tylko te dwa filmiki, ja nie będę robiła y, filmików urodowych, ponieważ to nie jest moja tematyka. I widzimy się w następnym vlogu, filmiku o życiu, o, o, o tym jakimś innym temacie, a nie o urodzie, tak więc tu Was odsyłam i to jest, pamiętajcie, tylko ten jeden filmik, w sumie te dwa i więcej nie będzie, obiecuję. Cześć, na razie trzymajcie się i miłego oglądania, mam nadzieję, że zajrzycie. Do zobaczenia w przyszłym filmiku, pa!